Cześć! W tym nagraniu pokażę Ci skuteczność drugiej wypłaty na przykładzie jednego z użytkowników, tak? Bo druga wypłata od samego początku jest bardzo skuteczna, bardzo dużo osób się zarejestrowało, a teraz pokażę Ci na przykładzie jednego z uczestników drugiej wypłaty, ile zaprosił osób, tak? Wczoraj do mnie napisał, tak, czy widziałem, ile ludzi się u niego zarejestrowało. No ja odpisałem, że nie widziałem, bo jeszcze nie, nie mieliśmy takiego podglądu. Ten podgląd dzisiaj dopiero został zrobiony. Nie pokażę tej części rozmowy, bo to jest część tajna, tak, omawiamy tam jeszcze inne rzeczy. No i napisał właśnie, że pięćdziesiąt osób i że te landing page, czyli te strony, które przygotowaliśmy dla drugiej wypłaty, robią robotę, tak? I o co chodzi? Chodzi o to, że druga wypłata to jeden system z trzema źródłami dochodu, bardzo prosty system marketingowy, tak? Możesz zarabiać bez polecania, tak? Wystarczy, żeby aktywnie dołączyć do każdego z trzech filarów, każdego z trzech źródeł drugiej wypłaty i już zarabiasz. Ale możesz dodatkowo wykorzystać landingi, które tutaj przygotowaliśmy, strony lądowania, żeby osoby nowe zarejestrowały się z Twoich landingów do drugiej wypłaty i żebyś Ty mógł też zarabiać z polecania, tak? Jest to system stworzony dla użytkowników, by ułatwić im polecanie. Cały proces polecania, który następuje później, Cię nie interesuje, bo ja się nim zajmuję, tak? Ja go przygotowałem i ja cały czas go obsługuję. No Twoja rola to jest tylko i wyłącznie, wyłącznie wysłanie ruchu na te landingi. Ja pokazuję też, jak to robić i robi się to bardzo prosto i jest to bardzo skuteczne. Jak to widać na przykładzie tej osoby. Wyfiltrowałem sobie osoby polecone tego partnera drugiej wypłaty i popatrzmy sobie tutaj na datę, tak, jak to wygląda. Od drugiego, dzisiaj mamy czwarty, dzisiaj mamy czwarty, od drugiego od godziny piętnastej, czyli niecałe dwa dni, bo teraz mamy godzinę dziesiątą i mamy tutaj pięćdziesiąt sześć pozycji, czyli pięćdziesiąt sześć osób już w tym momencie się zarejestrowało. Także jak widzisz, jest to bardzo skuteczny system i nie wiem, dlaczego jeszcze Ciebie tutaj nie ma. Dzięki za uwagę, cześć.